Cześć. Zastanawiamy się czasem, skąd się biorą te wszystkie nowe, fajne rzeczy. Apki na telefon, które, wiesz, ułatwiają życie, jakieś ciekawe gadżety, no zupełnie nowe usługi. Często na początku stoi za nimi coś, co nazywamy startupem.
Właśnie, to słowo, które słyszymy coraz częściej, prawda? Dzisiaj postaramy się tak rozłożyć na czynniki pierwsze, czym właściwie jest startup i, co ważne, jak można zaplanować jego działanie, nawet jeśli ma się tylko pomysł.
Czyli taka mapa drogowa do stworzenia czegoś własnego.
Tak jakby. Popatrzymy na pewne narzędzia, które mogą w tym pomóc.
Super, czyli dzisiaj e, zagłębiamy się w świat startupów, sprawdzimy, co je wyróżnia, no i jak można zabrać się za planowanie, nawet mając tylko, powiedzmy, zarys pomysłu. Zapowiada się ciekawie. Zaczynajmy.
Okej, to może zacznijmy od podstaw. Co to właściwie jest ten startup? Bo to brzmi trochę jak start rakiety. Coś dużego, może trochę ryzykownego. Ha, coś w tym jest. Startup to w zasadzie młoda firma, która, no wiesz, dopiero szuka swojego miejsca na rynku. Szuka sposobu na zarabianie.
Czyli niekoniecznie od razu wie, jak to robić.
Dokładnie. To może być zarówno wielki projekt technologiczny, wiesz, z ambicjami globalnymi, jak i jakaś mniejsza inicjatywa, na przykład społeczna. Ale kluczowe jest to, że ona szuka swojego modelu biznesowego.
Modelu biznesowego, czyli...
Czyli, jakby to powiedzieć, sposobu działania, który przyniesie zysk i pozwoli firmie rosnąć. Taki przepis na sukces, którego na początku często nie ma.
Okej. A co go tak naprawdę odróżnia od, no nie wiem, zwykłego sklepu za rogiem, który działa od lat? On przecież też działa, ma klientów, zarabia.
Jasne, główna różnica tkwi w kilku cechach. Po pierwsze, yy, innowacyjność. Startupy zazwyczaj próbują rozwiązać jakiś problem albo zaspokoić potrzebę w nowy, kreatywny sposób. Często wykorzystują do tego technologię.
Wyznaczają nowe standardy, tak?
Tak, próbują, a ten sklep za rogiem, on ma już sprawdzony model, działa według niego od lat. Startup tego modelu dopiero szuka.
Czyli dużo eksperymentuje.
Właśnie. A z tym wiąże się kolejna cecha – wysokie ryzyko. No nie ma żadnej gwarancji sukcesu, niestety. Wiele startupów po prostu upada.
Brzmi trochę zniechęcająco.
Może trochę, ale jest też druga strona medalu. Jeśli się uda, jeśli pomysł chwyci, to jest szansa na wysoką stopę zwrotu.
Czyli duże zyski.
Potencjalnie tak, naprawdę duże. I co też ważne, często zaczynają z niskich kosztów początkowych. Nie trzeba od razu milionów. Czasem wystarczy komputer, no i genialny pomysł.
A co jeszcze? Mówiłaś, że jest kilka cech.
Tak, celują w szybki i intensywny wzrost. Chcą dynamicznie zdobyć rynek, urosnąć. No i bardzo ważna jest skalowalność.
Skalowalność, czyli możliwość obsługi coraz większej liczby klientów.
Tak, ale bez proporcjonalnego wzrostu kosztów.
Pomyśl o aplikacji na telefon. Jej stworzenie kosztuje, jasne, ale czy obsłużysz tysiąc czy milion użytkowników? Koszt nie rośnie aż tak dramatycznie jak w piekarni, która musi kupić więcej mąki i zatrudnić ludzi.
Rozumiem, czyli łatwiej się rozciągnąć.
Dokładnie. Startup na początku też nie ma stałego modelu biznesowego, ciągle go testuje, zmienia, dopracowuje. No i zwykle to jest faza przejściowa, która trwa stosunkowo krótko. To nie jest stan na zawsze.
Czyli podsumowując, dużo ryzyka, ale i duża potencjalna nagroda. No i ta innowacyjność. To mi się podoba. Masz może jakiś przykład, żeby to lepiej zobrazować?
Oczywiście. Wyobraźmy sobie, no nie wiem, grupę uczniów z technikum informatycznego, pasjonaci gier. Zauważyli, że osoby, które gorzej rozróżniają kolory, często mają kłopot w niektórych grach.
Faktycznie, to realny problem dla niektórych.
No właśnie. I wpadają na pomysł. Stworzą aplikację, taką nakładkę na ekran, która lekko zmodyfikuje kolory w grze, żeby były łatwiejsze do odróżnienia.
Pomysłowe. I co dalej?
Zakładają firmę startup, nie mają wielkiej kasy, więc robią zrzutkę w internecie, żeby dokończyć apkę i ją jakoś wypromować wśród graczy. Ryzykują swój czas, te zebrane pieniądze.
I udaje się.
Powiedzmy, że tak, okazuje się, że pomysł to strzał w dziesiątkę. Apka zyskuje popularność, piszą o niej blogerzy gamingowi, co więcej, interesują się nią nie tylko gracze, ale i producenci gier. Dostają pierwsze zlecenia, żeby dostosować aplikację do konkretnych tytułów.
Super. I co dalej? Kiedy przestają być tym startupem?
No właśnie. W momencie, gdy ich firma znajduje stabilny sposób działania, mają stałych klientów, powiedzmy tych producentów gier, mają regularne przychody, ich model biznesowy działa i mają perspektywy na dalszy rozwój. Wtedy przestają być startupem w tym sensie poszukiwania, a stają się po prostu stabilną firmą technologiczną.
A są inne scenariusze?
Jasne. Mogą zostać przejęci przez większą firmę, która chce ich technologii albo zespołu. Albo może dojść do fuzji, czyli połączenia sił z inną podobną firmą, żeby stworzyć razem coś większego.
Czyli fuzja to jak połączenie dwóch firm w jedną nową, a przejęcie to bardziej jak e, wchłonięcie jednej przez drugą.
Mniej więcej tak. Przy fuzji powstaje często nowy byt. Przy przejęciu jedna firma zyskuje kontrolę nad drugą, która może nadal istnieć, ale już nie jest niezależna. W obu przypadkach ten etap startupowy, ten niepewny, poszukujący, się kończy.
Ale, no wiesz, nie ma zaplecza finansowego. Startup to jest realna szansa?
Zdecydowanie tak. To jest ścieżka, gdzie na początku inwestuje się głównie swój czas, swoją energię, kreatywność i wiesz co, nawet jeśli ten pierwszy pomysł nie wypali, to zdobywa się niesamowite doświadczenie, umiejętności, kontakty. To procentuje w przyszłości.
Okej, przekonałaś mnie.
Załóżmy, że mamy ten pomysł jak ta ekipa od aplikacji dla graczy. Mamy zapał. Ale jak to wszystko poukładać, żeby, no wiesz, nie działać na oślep? Wspomniałaś o tym modelu biznesowym. Jak się zabrać za jego tworzenie?
Masz rację, sam pomysł to dopiero początek. Potrzebny jest jakiś plan. I tu właśnie wchodzi model biznesowy. To jest ym, nic innego jak opis logiki działania firmy. Jak ona tworzy wartość dla klienta i jak na tym zarabia.
Czyli taka instrukcja obsługi pomysłu?
Można tak powiedzieć. Taki model wyjaśnia, kto jest naszym klientem, to się czasem nazywa target, grupa docelowa, wyjaśnia, co dokładnie mu oferujemy, jak do niego docieramy, jak budujemy relacje i wreszcie skąd wezmą się pieniądze i jak kontrolujemy koszty.
Brzmi dosyć skomplikowanie, jak jakiś wielki biznesplan.
Kiedyś może tak było, pisano opasłe dokumenty. Ale dzisiaj mamy naprawdę świetne, znacznie prostsze i bardziej wizualne narzędzie. Nazywa się Business Model Canvas, w skrócie B M C.
Płótno modelu biznesowego.
Dokładnie. Stworzył je Aleksander Osterwalder. To jest taki szablon, dosłownie jak płótno, podzielony na dziewięć kluczowych, logicznie powiązanych ze sobą bloków. Można go narysować na dużej kartce, na tablicy albo użyć jakiejś aplikacji online. Bardzo praktyczne.
Płótno z dziewięcioma polami. To brzmi przystępnie. Co to za pola i jak one ze sobą współpracują?
Tak, dziewięć bloków, które pokrywają wszystkie najważniejsze aspekty biznesu. Co ciekawe, Osterwalder sugeruje, żeby wypełniać je zaczynając od prawej strony płótna. Tam skupiamy się na kliencie i rynku. Może zamiast omawiać je tak po kolei, spróbujmy je pogrupować tematycznie. Będzie łatwiej złapać, jak to działa.
Dobry pomysł. Mniej jak lista punktów, bardziej jak mapa powiązań. Od czego zaczynamy? Prawa strona, mówiłaś?
Tak, zacznijmy od tego, co na zewnątrz firmy, czyli rynek i klient. To są te kluczowe bloki po prawej stronie B M C. Pierwszy to segmenty klientów, czyli dla kogo jest nasz produkt, kto ma go kupić. Musimy bardzo precyzyjnie określić tę grupę albo grupy docelowe.
Czyli nie dla wszystkich.
Raczej nie. Chodzi o ludzi, o wspólnych cechach, może wiek, zainteresowania, miejsce zamieszkania, może ich problemy. Musimy zrozumieć, dla kogo tworzymy wartość. W przykładzie z aplikacją to byli gracze z konkretnym problemem rozróżniania kolorów.
Jasne. Jak już wiemy dla kogo, to co dalej?
Wtedy przechodzimy do serca modelu, czyli bloku propozycja wartości.
Co konkretnie oferujemy tym klientom, jaki ich problem rozwiązujemy, jaką potrzebę zaspokajamy i co ważne, dlaczego mają wybrać właśnie nas, a nie kogoś innego, czym się wyróżniamy.
W przypadku tej aplikacji to była możliwość cieszenia się grą, tak? Mniejsza frustracja.
Dokładnie. Tą wartością może być też niższa cena, wygoda, lepsza jakość, jakaś innowacyjność albo możliwość dopasowania produktu do siebie. Kluczowe, żeby myśleć o korzyściach dla klienta, a nie tylko o tym, co nam się wydaje fajne.
I te dwa bloki, klienci i wartość, są chyba absolutnie fundamentalne, prawda? Jak tu coś nie zagra, to reszta może się posypać.
Zgadza się, to jest rdzeń całego modelu. Możesz mieć super technologię, ale jak celujesz w zły segment albo nie potrafisz zakomunikować wartości, to nic z tego. Idąc dalej, po prawej stronie mamy kanały.
Kanały, czyli jak docieramy do klientów.
Tak, jak ich informujemy o produkcie, gdzie mogą go kupić, jak go dostarczamy, jak wygląda obsługa posprzedażowa. Czy to będzie strona internetowa, sklep z aplikacjami, media społecznościowe, a może w naszym przykładzie współpraca z influencerami gamingowymi. Trzeba wybrać te kanały, które są najskuteczniejsze dla naszej grupy docelowej.
Okej. I ostatni element po tej klienckiej stronie.
Relacje z klientami. Jakiego rodzaju więź chcemy z nimi zbudować? Czy to ma być coś zautomatyzowanego, jak chatboty, kasy samoobsługowe? Czy może potrzebna jest bezpośrednia obsługa, konsultanci? Jak chcemy dbać o to, żeby klienci byli zadowoleni, wracali i polecali nas dalej?
Czyli czy wystarczy dział pomocy na stronie, czy może forum dla użytkowników, gdzie mogą wymieniać się opiniami?
Na przykład chodzi o to, jakiego rodzaju interakcji oczekują nasi klienci i jak my chcemy te relacje pielęgnować. Klient powinien czuć, że jego zdanie jest ważne.
Dobra, czyli prawa strona B M C to jest wszystko, co dotyczy klienta i rynku. Kto, co mu dajemy, jak do niego docieramy, jak budujemy relacje. To, co jest po drugiej, lewej stronie płótna.
Lewa strona B M C skupia się na tym, jak my tę naszą obietnicę, tę propozycję wartości zrealizujemy, czyli jak ją stworzymy i dostarczymy. Tu mamy trzy kluczowe bloki. Po pierwsze, czyli co konkretnie musimy robić.
Kluczowe działania. Tak, co musimy robić na co dzień, żeby nasz model biznesowy działał? W przypadku twórców aplikacji, o których mówiliśmy, to będzie przede wszystkim no, programowanie, testowanie, aktualizacje, ale też marketing, pozyskiwanie partnerów. Te działania zależą od tego, co robimy. Dla firmy kurierskiej to będzie logistyka. Okej.
A żeby te działania wykonać, potrzebujemy czegoś, prawda? Jakichś zasobów.
Dokładnie. To drugi blok po lewej. Kluczowe zasoby. Jakie aktywa są nam absolutnie niezbędne? Dzielimy je zwykle na cztery kategorie. Mogą być materialne, komputery, biuro, jakiś sprzęt. Mogą być ludzkie, czyli my sami, nasi pracownicy, ich umiejętności, wiedza.
Programiści, graficy w tym przykładzie?
Tak. Dalej finansowe, po prostu pieniądze na start, na działanie. I wreszcie niematerialne lub intelektualne, to może być wiedza, patenty, prawa autorskie, marka, no i sam kod aplikacji w naszym przykładzie. Musimy wiedzieć, co jest kluczowe i skąd to weźmiemy. Czy mamy to sami, czy musimy pozyskać.
No właśnie, bo rzadko kiedy robimy wszystko sami.
Oczywiście, że nie. Dlatego trzecim blokiem po lewej stronie są kluczowi partnerzy. Kto nam pomoże? Z kim musimy współpracować, żeby nasz model zadziałał? To mogą być dostawcy, podwykonawcy, jakieś platformy dystrybucyjne, jak sklepy z aplikacjami, firmy marketingowe, banki, inwestorzy.
Czyli wszyscy ci, którzy pomagają nam zdobyć zasoby albo wykonać część działań.
Dokładnie. Partnerstwa często pozwalają skupić się na tym, co robimy najlepiej, a resztę zlecić komuś innemu albo skorzystać z czyichś zasobów. Ważne są tu dobre relacje i umowy.
Czyli podsumowując lewą stronę, co robimy, działania, czego potrzebujemy, zasoby, kto nam pomaga, partnerzy. Zostały nam jeszcze dwa bloki na samym dole płótna. Domyślam się, że tu wchodzą finanse.
Tak jest. Na samym dole mamy podstawę finansową całego modelu, jakby fundament. Po prawej stronie na dole są strumienie przychodów, czyli jak będziemy zarabiać, za co klienci będą nam płacić.
W przykładzie aplikacji. Jednorazowy zakup, subskrypcja.
Może tak. A może model freemium? Podstawowa wersja za darmo, a za dodatkowe funkcje trzeba zapłacić. Albo wersja darmowa z reklamami. Sposobów jest wiele. Trzeba wybrać taki, który pasuje do produktu, do wartości i do klienta. No i ustalić ceny, ewentualne rabaty.
Okej, przychody to jedno, a po lewej stronie na dole. Domyślam się, że koszty.
Dokładnie. Struktura kosztów, czyli ile to wszystko, co zaplanowaliśmy po lewej stronie i na górze, będzie kosztować. Jakie są najważniejsze wydatki, koszty związane z naszymi kluczowymi działaniami, zasobami, partnerami, pensje programistów, marketing, serwery, opłaty dla sklepów z aplikacjami.
I ten blok wypełniamy na końcu.
Tak, zwykle na końcu, gdy już wiemy, co chcemy robić i czego potrzebujemy, zliczamy te wszystkie koszty. I dopiero porównując przewidywane strumienie przychodów ze strukturą kosztów, widzimy, czy nasz biznes ma szansę być rentowny.
Czyli czy zarobimy więcej niż wydamy?
Właśnie. A jeśli na papierze wychodzi, że nie, to musimy się zastanowić, gdzie można obciąć koszty, ale tak, żeby nie stracić na jakości, albo jak zwiększyć przychody.
Ten model pomaga to wszystko zobaczyć.
To naprawdę układa się w logiczną całość. Prawa strona rynek, klienci. Lewa strona nasze zaplecze, operacje. A dół finanse. I wszystko musi do siebie pasować, współgrać. To faktycznie daje niezły obrazek całości biznesu. I to na jednej kartce. Niesamowite. Ale mówiłaś, że najważniejsze jest to dopasowanie między klientem a propozycją wartości.
Tak, to jest absolutnie, absolutnie kluczowe, bo bez tego reszta nie ma sensu. Dlatego Osterwalder stworzył drugie takie uzupełniające narzędzie, które pozwala przyjrzeć się właśnie temu połączeniu, jakby przez lupę. Nazywa się Value Proposition Canvas.
Płótno propozycji wartości, tak, V P C.
Że naprawdę dobrze rozumiemy klienta i że tworzymy coś, co rzeczywiście odpowiada na jego potrzeby, rozwiązuje jego problemy.
I jak działa ta lupa? Jak wygląda to płótno?
V P C składa się z dwóch części, które powinny do siebie idealnie pasować, jak dwa kawałki układanki. Po prawej stronie mamy profil klienta. Analizujemy tu bardzo dokładnie trzy rzeczy. Po pierwsze, zadania, które klient próbuje wykonać.
W naszym przykładzie granie w gry, osiąganie dobrych wyników.
Tak, ale też może inne, związane z jego pracą, życiem, hobby. Po drugie, analizujemy jego bóle, po angielsku pains, czyli jakie problemy napotyka, co go frustruje, jakie ryzyka widzi. W naszym przykładzie niemożność odróżnienia ważnych elementów w grze, frustracja, gorsze wyniki.
A trzeci element profilu klienta?
Co uważa za sukces? W naszym przykładzie lepsze wrażenia z gry, wygrana, poczucie równych szans, może uznanie innych graczy. Staramy się naprawdę wejść w buty klienta, zrozumieć jego motywację, emocje, przeszkody.
Czyli najpierw taka dogłębna analiza tego, co siedzi w głowie klienta. Bardzo ważne. A druga część tego płótna, V P C.
Po lewej stronie mamy mapę wartości. I tu projektujemy naszą ofertę, nasz produkt lub usługę. Najpierw opisujemy konkretnie, co oferujemy, czyli nasze produkty i usługi. W przykładzie aplikacja modyfikująca kolory.
Okej.
A potem pokazujemy, jak te produkty i usługi działają jak lekarstwa na bóle klienta, po angielsku pain relievers, czyli jak konkretnie rozwiązują problemy zidentyfikowane w profilu klienta. W naszym przykładzie aplikacja eliminuje problem z rozróżnianiem kolorów.
Rozumiem. A co z korzyściami?
Pokazujemy też, jak nasza oferta tworzy korzyści dla klienta, po angielsku gain creators, jak pomaga mu osiągnąć to, czego pragnie. W przykładzie umożliwia pełne cieszenie się grą, poprawia wyniki, daje poczucie fair play. Chodzi o świadome projektowanie oferty tak, by była odpowiedzią na potrzeby, problemy i pragnienia klienta.
Czyli najpierw słuchamy i staramy się naprawdę dogłębnie zrozumieć klienta, a potem projektujemy rozwiązanie specjalnie dla niego. To wydaje się zapobiegać tworzeniu produktów, których potem nikt nie chce kupić. Bardzo sensowne.
Dokładnie o to chodzi.
V P C pomaga zweryfikować, czy nasza propozycja wartości jest trafiona, czy jest to dopasowanie, zanim zainwestujemy mnóstwo czasu i pieniędzy w budowanie całej reszty modelu biznesowego za pomocą B M C. To takie narzędzie do testowania pomysłów na wczesnym etapie.
Niesamowite, ile można zaplanować, przemyśleć, mając właściwie tylko pomysł i, no powiedzmy, kartkę papieru albo tablicę. To była naprawdę wartościowa rozmowa, dużo się dowiedziałem. Spróbujmy może na koniec zebrać takie najważniejsze punkty do zapamiętania.
Jasne, świetny pomysł. Podsumujmy to krótko. Po pierwsze, startup. Pamiętajmy, to młoda firma, która szuka opłacalnego modelu biznesowego. Charakteryzuje się innowacyjnością, ryzykiem, ale też potencjałem szybkiego wzrostu i skalowalności.
I że to faza przejściowa.
Dokładnie. Po drugie, koniec fazy startupu. Następuje, gdy firma znajduje stabilny model, staje się dojrzałym przedsiębiorstwem albo zostaje przejęta lub łączy się z inną firmą.
Jasne?
Po trzecie, model biznesowy. To jest ten logiczny opis działania firmy, klienci, wartość, kanały, relacje, przychody, zasoby, działania, partnerzy i koszty. Jak to wszystko razem działa?
Ten przepis na sukces.
Tak. Po czwarte, Business Model Canvas. E, To jest to popularne, wizualne narzędzie szablon z dziewięciu blokami, który pomaga zaprojektować, zwizualizować i zrozumieć model biznesowy. Pokazuje te wszystkie powiązania.
Super praktyczne.
Po piąte, Value Proposition Canvas. E, To narzędzie uzupełniające B M C, taka lupa, która skupia się na kluczowym dopasowaniu produktu, czyli mapy wartości, do potrzeb i problemów klienta, czyli profilu klienta.
Żeby tworzyć to, czego ludzie naprawdę potrzebują.
I ostatni punkt, chyba najważniejszy. Kluczem jest zrozumienie klienta i dostarczenie mu realnej, odczuwalnej wartości. To jest fundament każdego udanego biznesu, nie tylko startupu.
Świetne podsumowanie. Wiesz co, teraz patrząc na różne nowe firmy, aplikacje, czy nawet jakieś inicjatywy w okolicy, można zupełnie inaczej na to spojrzeć. Próbować zgadnąć, jaki mają model biznesowy, dla kogo są, jaką wartość oferują, to naprawdę zmienia perspektywę.
Zdecydowanie. A może nawet rozglądając się tak uważniej wokół siebie, uda się zauważyć jakiś problem, jakąś małą niedogodność, która aż prosi się o innowacyjne rozwiązanie. Czasem najlepsze pomysły rodzą się z takiej codziennej obserwacji.
Kto wie, może to początek kolejnego ciekawego pomysłu.
Dokładnie. Warto może dla ćwiczenia, nawet dla zabawy, spróbować opisać za pomocą tych dziewięciu bloków z Business Model Canvas jakiś prosty, własny pomysł. Na przykład na ulepszenie czegoś w szkole, zorganizowanie czegoś na osiedlu, cokolwiek. Zobaczyć, jakby to wyglądało na tym płótnie.
Świetna myśl na koniec. Zachęta do kreatywności i działania. Dziękujemy za tę wspólną podróż po świecie startupów i modeli biznesowych. Było bardzo ciekawie.
Również dziękuję. Mam nadzieję, że było to inspirujące.
Na pewno. Do usłyszenia.